Dobra, e, e, siema Karpie. E, w ogóle...
Nie zdążyłam wejść.
Nagry... <laughs> Ale w ogóle jest już ogólnie gr- jest, jest już ogólnie gra. E, jest temat basic.
Aha, nie muszę się zmieniać.
E,
Nie no, żartuję. Ja nie chcę być.
e,
Muszę się zmienić zaraz. Bo no, ale niedawno się zaczęła runda, jest dobrze.
no. Tak, no.
To jest teraz basic.
E, w ogóle e, powiem wam coś, że nagrywamy to już chyba po raz setny.
Dosłownie, były takie dobre filmiki, ale niestety trzeba ten oglądać.
No. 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 Dobra.
Nie mam pojęcia, co ja robię.
Ja też.
Bo gdzie ty jesteś? Już mi musimy y, parę.
Pewnie przegramy przez tą parę, ale dobra.
A tam liczy się fakt, że gramy. Tak.
Przebieram się trochę za mnie, niestety, nie, ale jakby...
Robię.
Chciałabym mieć, chciałabym mieć inny styl, okej?
Znaczy,
Ale jestem trochę basic.
ja, ja, ja powoli zmieniam, więc no. Nie wiem. Co ja mam ubrać? Po prostu białą koszulkę, czarne spodnie i, i tyle, tak szczerze. Kurde, to jest ten tekstura. Kto to wymyślił? Jestem numer jeden hejterem tego na koszulce.
Ej, dosłownie.
Jakaś ryba leży.
Co?
Kurde.
Gdzie? Gdzie ryba? A tu...
No tu leży na środku.
Tu! Eee, eee, okej, okej, nie ma pytań, nie? Jezu, ja już skończyłam. Najłatwiejszy temat do zrobienia chyba. O Boże święty.
Sobie nic nie trzeba robić. Tylko jakieś...
No.
Te... Jeszcze gdybym...
Właśnie jest jakiś, nie wiem, motyl, czy co to jest w ogóle? O co tu chodzi? A jedna była, się nie ubrała nawet bej.
Nie, to zdjęcie.
Tylko nie wiem jak, ale...
Może poprzedni temat był właśnie taki, że ten...
Ej, kolejna, która jest motylem tam jest. To jest według mnie basic, okej. Okej, nie mam pytań. Nie mam pytań, po prostu.
O, wolę nie pytać. Ej, ale odnalazłam, kurde, lifehack. Tylko że to jest z V I P-em, ale ukradniesz najwyżej.
Eee, jaki, jaki masz lifehack?
Że masz zwykłą koszulkę, nie? Eee, że ten, że tą...
Jak ty masz takie te, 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 te takie spodnie, tak jakby?
No tu, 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 tu. Gdzie ty idziesz?
No tak, ale, ale mi chodzi tak jakby o teksturę.
No, no, Boże! Boże. Jak to była nauczycielka? Moja.
Yy. No właśnie o tym mówiłam!
A to jest motyl, czy to jest jakaś, kurde, królowa lodu?
Nie wiem.
Problemy życiowe. Kurde, ja tu umieram.
A tu jakaś... Nie wiem. Ej, to mi się kojarzy strasznie z tą bajką taką, gdzie były właśnie córki, na przykład, nie wiem, córka Śnieżki i, i tam była też właśnie taka, że miało swoje jakby przeznaczenie i tam była właśnie też taka wróżka, do, taka wróżka chrzestna.
Eee, no, w sumie też trochę tak mi przypomina.
No i mnie. Bo pewnie nie kojarzę. Znaczy to jest trochę jak Monster High. Takie połączone uniwersum.
No.
Więc wiesz. Ej, czuję się okropnie z tym skinem. Nie wiem dlaczego.
Nie wiem, ja ci powiem, że mi
Aha. Ale one nawet, no, trochę nie są ubrała.
jest basic.
Ja bym się tak ubrała.
No ja też, ja też bym się tak ubrała, ale się nie ubiera teraz, y, znaczy nie ubierają się teraz tak młodzieży, więc to nie jest basic żaden, no.
Dosłownie. Myślę, że to jest po prostu czarno-biały kolor. W sumie dosłownie tak, ale mam na myśli fakt, że istnieją ludzie, którzy noszą kolory.
Możliwe. Ale w ogóle twój skin, co nie? Mm, przypominał mi trochę mnie w szkole. <laughs>
Eee, nie mam żadnego pojęcia.
A,
Czy ja czasem y, mam takie no, nietypowe, więc
a, a, ja czasem mam basic, zazwyczaj w sumie mam basic, nie? Ale czasem na przykład, bo ja, bo ja nie chcę do szkoły nosić takich.
ja kiedyś ubrałam, a ja chcę, bardzo chcę. Zresztą chcę nosić dużo przypinek i tak dalej. I, i swój szkicownik to dalej, nie?
E, ja ci powiem.
Taki, aha, po prostu w biżuterii. Takie bogate chyba. Nie mam bladego pojęcia.
Ej, ej, co? Ej, patrzysz na nagraniu, co się stało, nie?
Co?
Co?
Co się stało?
Bo ja ogólnie y, się zacięłam w suficie i później mnie teleportowało na sufit i poszłam tu właśnie przez to okno i tu wyskoczyłam z tego, co jest u góry.
Co?
No!
Jezu.
Ja nie mogę.
Ja nie rozumiem tego tematu.
Co to w ogóle jest za temat?
No, jakaś biżuteria. No.
A, ee...
Outfit. Y, no, w biżuterii po prostu. Musi dużo, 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 dużo. Bardzo dużo.
No trochę taki słaby temat, szczerze.
No nie wiem. No to takie modowe, więc wiesz. To za fryzura, co ja wymyśliłam w ogóle.
Grzywka. O Boże święty, nie wiem, jak to wygląda.
Dużo biżuterii.
Nie, ale w ogóle właśnie ja ci powiem, że u mnie w szkole jak ci mówię, są dwie takie mm, z innym stylem, nie? I one są trochę właśnie hejtowane.
A dlaczego?
Bo są sobą po prostu i dlatego są hejtowane, nie?
Pozdrawiamy wszystkie Ole, Oleńki, Aleksandry. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba, bomba. Pozdrawiamy wszystkie Ole, Oleńki, Aleksandry. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba.
No. Niestety, ym, Ola Olejka umarła, tak.
Umarłam.
O, właśnie, ożyła. Ej, przypomniała mi się ta piosenka. y, Pozdrowienia y, dla wszystkich Oli, Olejki Aleksandry.
O
Coś takiego.
Jezu.
<laughs>
Nie kojarzę, ale dobra.
E, a czy te kiedyś mi wysłałaś ten filmik? Będzie, będzie, będzie po prostu e, na filmiku ta piosenka.
Jestem dosłownie cała złota.
Ja nie wiem, nie mam komentarza, jak ja wyglądam, okej?
Więc
Nie mam komentarza, nie mam. Nie mam.
ja też nie mam pojęcia.
Jezu!
Co?
Jestem agresywna.
Jeśli ktoś cię wkurwia, no to rozjeb mu łeb, rozjeb mu łeb, rozjeb mu łeb.
Para, para. A nie, jednak jesteśmy, dobra, nieważne, zapomniałam, okej, jakby mam całą pamięć. To się utwie.
Chwila, to druga runda jest, nie? Bo ja mam słabą pamięć bardzo.
A no.
A, no tak, no.
<laughs> No, w tym samym jest.
Ja cię nie widziałam przez całą rundę chyba.
Ja cię...
Tak mi się wydaje.
No bo na początku mnie kurde nie wiem gdzie wzięło. Ja nie, bo myślałam, że się nie da spaść z tego, z powrotem do tego, ale jednak się da.
I no.
Więc no. A chciałam straszyć ludzi y, z tego y, okna, tak jakby.
No. To było brzydkie teraz ten outfit to był. Imo. O, teraz my.
O, ja mam po prostu... Ej, ale powinien dodać biżuterię na ten, na drugą rękę jeszcze. Że bransoletkę, o to mi chodzi. Ale, ale Aleksandra... Jezu, nie, nie pytaj się.
Jak to, jak to szło dalej? Eee, nie mam pojęcia.
Ja też.
Puści się.
No.
Puści się w tle.
Puści się, puści.
O Boże, sorry. Aha.
No, co to jest? Mam pytanie. Mam dużo pytań.
To jestem ja. To jestem ja w innym uniwersum.
Eee, to jesteśmy my w innym uniwersum.
Dosłownie. Co to jest?
Eee,
Nice. No to chyba nigdy nie widziałeś dobrego yy, stroju.
to są... Ale nie, ej, przypomina mi kogoś. Już jest...
I to jest słodkie nawet, ale... Mm, dziwne.
Ale będę cool, jak to będę robić. Ach. Dosłownie.
Co to jest? Brzydkie, jakbyś się, kurde, z krainy czarów urwała.
Eee, eee, nie wiem, nie, no, nie, nie wiem, nie mam komentarza, okej. I co?
Yo! Pierwszy raz. piętnaście gwiazdek. Ale my nie wygramy, nawet nie ma takiej opcji. No ale po czasie dopasowałyśmy.
No.
Idź stąd. Idź stąd. No, poszła. Że posłuchała się.
Dobra.